Witam serdecznie. Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na film, w którym chciałbym pokazać kilka technik cięcia borówki wysokiej. Mamy początek grudnia. Niektórzy w swoich gospodarstwach zaczęli już cięcie borówki. Czy to jest dobry okres? Moim zdaniem jest to trochę za wcześnie, ponieważ nie wiemy, czego mamy się spodziewać w trakcie nadchodzącej zimy, jakie będą spadki temperatury, jak zachowają się nasze plantacje. Powinniśmy poczekać z cięciem borówki najkorzystniej do lutego, marca. Wtedy jest odpowiedni termin na cięcie naszych krzewów. Oczywiście też powinniśmy rozpocząć cięcie od najstarszych plantacji, a dopiero potem przechodzić do młodszych. Tak by młode plantacje są bardziej wrażliwe na przemarznięcia i również na nich będzie później bardziej widać, czy mamy te skutki przezimowania niekorzystne, czy, czy dobrze się zachowały nasze rośliny podczas okresu zimowego. Kolejnym ważnym elementem jest, dlaczego tniemy borówkę. Dlatego, że chcemy uzyskać jak najlepszej jakości plon, a przy dużym zagęszczeniu borówka nam drobnieje, utrudniony mamy zbiór i wszelkiego rodzaju pracę na naszych plantacjach. Cięcie jest bardzo ważnym zabiegiem. Dlatego rozpoczynamy cięcie od usunięcia najstarszych pędów na naszych plantacjach, tak by owoce zrywać z dwu-, trzyletnich pędów. Wtedy owoce są najgrubsze i najlepszej jakości. Dzisiaj znajdujemy się na plantacji borówki, która ma dziewięć lat. Jest to odmiana Blue Crop. Owocowanie w tym sezonie, który się już zakończył, było rekordowe na tej plantacji. Cięcie w ostatnich latach było dosyć delikatne, dlatego mamy tutaj problem, ponieważ na ten sezon, na, na następujący, będziemy, mamy mało pąków kwiatowych, na niektórych e, oczywiście krzewach. Dlatego musimy tutaj podejść do tego cięcia specyficznie. Teraz chciałbym pokazać kilka zasad cięcia. Cięcie rozpoczniemy od wyrzucenia kilku najstarszych pędów na naszej, na naszym krzewie. Mamy tutaj też, tak jak widać, pędy, na których nie ma w ogóle pąków. Są to gołe pędy, które będziemy się starali usunąć w tym sezonie. Mamy też młody, młode pędy, bardzo ładne, które są zapąkowane i będą z nich na pewno zdrowe, ładne owoce. Dlatego zaczynamy od wycięcia pędów, które się położą na ziemi. Te pędy, które są zbyt nisko, ponieważ podczas przyszłego sezonu, gdy dostaną owoców, pędy nam się położą całkiem na ziemi. Dlatego musimy je wyciąć.
Tutaj też mamy pęd, którym w ogóle nie ma pąków kwiatowych, dlatego skracamy go tutaj po bardzo ładnym, młodym pędzie. Odmiana Bluecrop ma to do siebie, że pędy pod ciężarem owoców są wiotkie i wyginają się. Dlatego będą nam wykładały się w linię rzędów. Cięcie musimy formować nasze krzewy tak, aby pokrój był jak najbardziej pionowy, wzniesiony. Tutaj jeszcze mamy taki stary pęd, który też wytniemy po to, żeby rozluźnić koronę, żeby te światło dochodziło nam do, do tych produktywnych gałęzi. Jeszcze tutaj mamy taką. Kolejnym krokiem będzie usunięcie od dołu pędów giętkich, słabych, na których są owoce słabej jakości. No i oczywiście z których zbiór jest utrudniony, ponieważ te pędy są w dolnej części krzewu, a pracownicy nie zawsze schylają się i zrywają nam te owoce. Tu widzimy gałęzie, które się przeplatają. Też staramy się uniknąć takiej sytuacji, dlatego wszystkie pędy, które przechodzą nam w środku, przeplatają się, należy usunąć. Oczywiście cięcie powinno się wykonywać w dwie osoby, tak by jedna przycinała nam krzak po jednej stronie, druga po drugiej, ponieważ jest to o wiele wygodniejsze, gdyż utrudnione jest przechodzenie z jednej strony rzędu na drugą stronę. Ale jakoś musimy sobie radzić. Tu jeszcze wytniemy. Te pędy w środku możemy też wyłamywać, tak aby tutaj oczyścić dobrze środek naszej rośliny.
Następnie przechodzimy do górnych partii, w których też musimy usuwać pędy, na których nie mamy pąków kwiatowych, tak jak ten. Tutaj jest pęd goły, należy go usunąć. Tutaj mamy. No i taki krzew po, po obcięciu należy zobaczyć, jak wygląda jego pokrój i wtedy możemy ocenić, czy jeszcze coś wycinamy, czy już ten krzew możemy zostawić i przejść do kolejnego. Jeszcze obłamujemy wszystkie suche przyrosty, które zaschły. I taki krzew możemy zostawić i przejść do kolejnego. Jesteśmy na tej samej plantacji, tym razem w odmianie Chandler. Tutaj mamy inną sytuację niż w Bluecropie, ponieważ pąkowanie na ten sezon jest bardzo dobre. Bardzo dobre jest zawiązanie pąków kwiatowych. Dlatego tutaj musimy podejść troszeczkę inaczej do cięcia. Również też podchodzimy inaczej do cięcia, ponieważ jest inna odmiana. Bluecrop ma pędy wiotkie, które się wykładają. Chandler ma pędy sztywniejsze. Dlatego tutaj możemy więcej robić kosmetyki, cięcia małym sekatorem, aniżeli wycinania całych gałęzi, tak jak w Bluecropie. A teraz pokażę, jak tniemy Chandlera. Wyrzucamy dwie, dwie gałęzie, najstarsze, które zwisają też ku dołowi, i resztę cięcia przeprowadzamy małym sekatorem. Tutaj mamy bardzo dużo pędów, które nam się krzyżują, dlatego musimy to troszeczkę porozcinać, tak żeby ułatwić dostęp do tych roślin.
Możemy skrócić te przyrosty, ponieważ ona już ma dosyć, dosyć wysoka jest roślina. Te pędy młode, jednoroczne skracamy, po to, by nam korona się zagęściła, by te pędy się dobrze rozkrzewiły. Wierzchołki również przycinamy, ponieważ roślina ma, jest już dosyć wysoka, a zbiór w górnych partiach jest utrudniony. Tak przycięty krzew możemy zostawić. Jesteśmy nadal w tym samym gospodarstwie. Tutaj mamy młodszą plantację Bluecropa. Teraz pokażę, jak tniemy tą plantację. Tutaj, jak widać, jest dużo więcej pąków kwiatowych na tej odmianie. Tutaj był silniejszy wzrost, przez co i pąkowanie jest lepsze. Wycinamy też szkieletowe, najstarsze pędy. Te, które nie są, nie mają lub mają bardzo mało pąków kwiatowych. Tu jest pęd bez pąków kwiatowych, czyli wycinamy te najstarsze pędy, a zostawiamy ten z pąkami kwiatowymi. Już tu końcówka też jest do wycięcia. Wycinamy dwie, a tutaj akurat w tym przypadku dwa, dwa pędy. Yy, Teraz resztę wycinamy tak. Te pędy nie mają, są nisko i nie mają pąków kwiatowych. Wycinamy. Tutaj też mamy mało.
W przypadku tej odmiany staramy się zachować jak najbardziej wzniesiony pokrój krzewu. I tak możemy pozostawić ten krzew. Tutaj mamy najmłodszą plantację odmiany Blue Crop. Cięcie na takiej młodej plantacji odbiega od cięcia na starszych plantacjach, ponieważ tutaj musimy wyciąć środki, troszeczkę poprzycinać to, ponieważ są za gęste. I górne partie musimy poskracać, ponieważ pędy te nie zdrewniały jeszcze. Oczywiście one nam przemarzną w zimie, dlatego musimy je poskracać, żeby nie wdawały nam się tam żadne choroby. Teraz pokażę, jak, jak tniemy.
Każda odmiana wymaga innego cięcia. E, musimy dostosować cięcie do wieku plantacji oraz do odmian, które posiadamy w gospodarstwie. E, każde gospodarstwo powinno określić własny system prowadzenia tej borówki i trzymać się go co roku, ponieważ jednakowy system cięcia e, zmniejsza nam nakład e, pracy, czasu na prowadzenie naszej plantacji. Zapraszam do oglądania kolejnych naszych filmów oraz do subskrybowania naszego kanału.